Hej, 34 grudnia 2021 roku. Piątek, dzień Wigilii oczywiście, we Wrocławiu. Dzisiaj sobie wstałem o godzinie, dobra, będę jechał dalej. Zacznę tak, dzisiaj wstałem o godzinie 7:30. Włączyłem prezenty, szybko się zebrałem. Wjechałem o godzinie 8:05, teraz jest godzina 8:55. Jadę w kierunku Pieszyc. Znaczy jestem w Pieszycach, a zaraz będzie Dzierżoniów. Zaraz pokażę, jak wygląda główne miasto. Przed chwilą gonił mnie jakiś groźny pies przez chwilę i mi całe nogi zemdlały, ale uciekłem mu na szczęście. Za chwilę mnie jakieś psy ganiają. Ja nie wiem, ale na szczęście uciekłem, ale przy mnie był ciągle. Przyspieszyłem i zatrzymał się. Albo przeganiał tylko. I jest bardzo mokro, bo wczoraj nocy było wieczorem trochę śniegu, teraz bardzo stopniowo jest plus i tak stopnieje. Dobra, zaraz dopowiem. No i tak sobie jedziemy. Ktoś mnie przypuścił właśnie. Zaraz będzie widać miasto Pieszyce. Tak głównie. No bo to była taka dróżka rowerowa, piesza. A jak wyglądają Pieszyce teraz w mieście. Zaraz się przekonacie. Jak widać, od teraz mi tak naliczyło, że już przejechałem aż 21 km, ale nie wiem jakim cudem. <clears throat> A razem chyba mam 487. Nie wiem, jakoś dziwnie liczę, ale no już 500 będzie, jak wrócę. No to wychodzi około. No to na licho, tak wygląda miasto. I tam będę zaraz jechał. Na licho. Biedronka.